Dzień dobry. Następny odcinek. Wiadomo z czego. Seria od zera do... Wiadomo do ilu. Pewnie do zera, no klasyka, kurwa. Drugi odcinek, witam bardzo serdecznie. Przypominam, lat 18, żeby szpącić i tak dalej. A my co? No zaczynamy tutaj. Ostatnio nie poszło nam zajebiście, ale no nic. Zobaczymy w następnym odcinku. No bo było w sumie od zera do zera. Dzisiaj obstawiam to samo. Tu się nic nie zmienia. Ostatnio też grałem, ale no było kurwa to samo. Punkty zostawimy sobie na razie. Walniemy sobie rozgrzewkę. I co? Co tu kurwa zrobić, co? Weźmy takie coś. 3 under, nie? Wczoraj grałem na underdogu. Człowieku, na spokojnie, nie? Tak dawało, a i przegrałem wszystko. <laughs> No. Pamiętaj, zostaw łapę, subskrybera i wszystko. I ciśniemy z tym. Wejdzie tu ktoś czy nie? No, ale nie, masakra z tą kurwa stroną. Lubię ją, ale ostatnio no... To nie jest dla mnie. Nie oddaje mi w ogóle. Nic mi nie oddaje. Dobra, pa. Kaskaderka. Zobaczymy, co tu się wydarzy dzisiaj. Pierwszy strzał. Kurwa, ciekawe. Ciekawe rzeczy tu się dzieją. Okej. 34. Spoko. Może być. Rozgrzewkowy taki wariat, no. Myślę, że w porządku. Odcinek nie będziemy otwierać, bo to kurwa bez sensu. Polecimy teraz w drugą stronę. W ogóle miałem wczoraj pomysł, nie? Zajebisty. Gold case'y. Zajebać ich z 10. Tam się sprzeda. Zajebać ich z 10. Na 4 i w szerdzie. Poczekamy z tym. Poczekamy z tym. Na razie sobie zrobimy jeszcze jakiegoś wariata tutaj takiego. Myk, myk, myk. Za 15. 3 zwykła. Jak to odda, to robimy 10 kurwa na ten, nie? Zobaczymy. Zobaczymy. Pierwszy strzał. Sraka. Drugi. Sraka. Klasyka. Nie ma co się spodziewać tutaj.
I AWP za dychę. No prawie, nie? Podobne. No nie jest, jest do zrobienia to. Ale dobra. Hula srakula. Dobra. Nowa bitwa. Kurwa, no ja te skrzynki, tą skrzynkę to tak lubię. Dobra, tak. I ten, rdzewiak. 4, under. Będziemy zmieniać co chwilę. Dzisiaj taktycznie. Zawsze robię zwykłe. Kto najwięcej, ten wygrywa. Ale wiesz co. Kurwa, nie wygrywam w ogóle. Więc tu już będę kombinował. Raz tak, raz tak. Aha. Okej. No nie, kurwa, niedobrze. Niedobrze. A fajna bitwa by mogła być. Ja pierdolę. Szmaty. Dobra. Zróbmy tak. Sprzedaj to i sprzedaj to. Powinno starczyć. Bo musi być coś, kurwa, na rozruch tutaj. Ile damy tego? 8? Nie starczy, dobra. To sobie punkty powymieniamy. Tu jeszcze trzeba pogonić coś najtańszego. Myk. 27 zł mamy jeszcze zamrożone. Czyli takie przekręcimy i takie przekręcimy. Nie, testowałbym to. Czy się nagrywa wszystko? Nagrywa się, elegancko. <laughs> Kurwa. Na 9? Patrz, kurwa, złotówki brakuje. No dobra, zaraz będzie. Przejebane, przejebane wam powiem. 9. Ty, no dobra, jest. 4 i w szerdzie. Bo co jak co, ale na tej stronie naprawdę te kurwa z naklejkami, te skrzynki są naprawdę spoko. Dobra, nie wchodzisz, wychodzisz, to się kurwa ja nie będę. Dobra, Emily i Rosso. O trzy wariaty. Trzy wariaty tutaj są. Pierwszy strzał. Zwrotki nie ma. Drugi. No tutaj za 17, no to gdzieś tam ta skrzynka się zwróciła, nie? Okej. Tutaj spoko. Nie najgorzej. Emily by mogła coś tutaj dać. Kurwa.
15. No kurwa, po jakiego chuja te niebieskie dajesz, wiśniaro. Okej. Strzelcie tam coś, kurwa. Okej, no każdy coś tu kurwa trafił, ale zwrotki chyba nie będzie. Lekki minus. 86. Ty, no w sumie kurwa nie tak źle, nie? Ale jakbym to w zwykłej zrobił? Ole by kurwa siekiera była. Człowieku. No nie, jakbyśmy to w zwykłym zrobili, wam powiem, to by było kurwa zajebiście. Ale kurwa, jakbym dał to w zwykłym, to bym pewnie przegrał. <laughs> Kurwa. Dobra. Dobra, to zrobimy grubasa. Albo lepiej. Nie będziemy się pierdolić. Chciałem coś w końcu wypłacić. Rozgrzewkowe. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Nie wiem, co to jest w ogóle. Dajmy takie. Dajmy to. Oj, sorry. Ninja case, ty 16. Dobra, dawaj to. Tym się dobijemy. Okej, czekaj, bo za dużo. Dajmy sobie jeszcze jedno, albo taką. Dobra, to nie starczy. Kurwa, to wyższa matematyka. No dobra, no to musimy tak zrobić. Na dwóch w zwykłej. Kurwa, bo tu już dawno takich grubasów nie robiłem. No kurwa, albo plus, albo minus, no co? Okej, no tutaj co? Druga skrzynka. Nic specjalnego. Jeden wariat nasz czerwony. Nie wiem, te berety to one też niby różowe skiny, one to tak kurwa tyle warte są co nic. Okej, to chyba nasza strona. Okej, 6,55. Wandal, kurwa. Lokal Wandal. Sami nami na AWP. Okej, ona 2 złote, to nie jest źle. Naklejki. No chyba nasza. Ale kurwa, 2 złote. No sypnij tu wujkowi troszkę. Ten kurwa dostał skina, 21 groszy.
Dobra, gdzieś tam uciekliśmy trochę. Ale to jest 8,53, okej. Okej. Ale czy kurwa tu chyba profitu nawet nie będzie. Tutaj ninja. Okej. Ty no coś tu się dzieje. Mamy ile? 80? 110? Dobra, już jest na zero. Już jest kurwa. O, jawupa. Proszę bardzo. Tu jeszcze ten. No ładna bitwa. Zajebista. Zajebista. No to jest 140, kurwa 30. 31 zł na plus tylko. Kurwa, no. Dobra, ale to i tak jest dobrze. Dajmy sobie najtańszych. Weźmy sobie, sprzedajmy te kurwa śmietniki. Myk. Ile my to mamy? 35. Stówka musi zostać. Dobra. 43 zł. Tu jeszcze sobie te FIFA Pointsy zmienimy. 3, 5, 7, proszę ja ciebie. Hopsa. Mamy 43,60. Tamta była w zwykłej. Dajmy tak. Dajmy tak. Myk, myk. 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 Pyk. I fryk. Musimy się? No człowieku, na styk. Trzech underdog. Dziwne, bo kurwa dalej mamy stówę. Dobra, nikt nie wchodzi. Będziemy się tutaj trochę ponapierdalać z nimi. Pierwszy strzał. Hopsa. 4 złote, no i dobra, no i fajnie. Dobrze, że to underdog, nie? A to tam nic kurwa strasznego. O, ale tu, ale dała ty. Czemu ten Negev? Czemu ten banan? Okej, jakby o chuj chodzi z tym Negevem, że on kosztuje Battle Skirt kurwa 2,27, a po testach kosztuje 2 zł 6 groszy. No dobra, bo oni mnie mogą kurwa dogonić niby. No dobra, Adrian tam w chuja wali trochę.
Nie wiem, co bym musiał z tej skrzynki dropnąć, ale na pewno nie wygraliśmy. Jakby to była zwykła, no to spoko. Dobra. Jebać to. Co mnie tu? <clears throat> Dwie rozgrzewkowe. Dajmy jedną tak. Dajmy to. Pyk, pyk. Myk, ninja, bo spoko ta skrzynka jest. Dwie naklejki. Kurwa, i teraz w underdogu. Zwykłą wygraliśmy, underdogu przegraliśmy. Dobra, underdoga zajebiemy. Na trzech. Dobrze. 86. Dobra, dajmy to. No i kurwa, żyleta. Na trzech, under. Powiem tak, jak to odda, to jest zajebiście. Biorę botów. Nie ma co tutaj się pierdolić. Albo ostatnia bitwa, albo... No dobra, na razie początek tutaj jest... Coś tu się dzieje. Night Terror, kurwa. To nic nam... To nic tutaj nie robi. To jest SG za dyszkę. Okej, no coś tu... Ten początek jest zajebisty. Ten co tu, kurwa, za 6 zł w StatTraku Factory New. Okej, dalej, dalej jest dobrze. Niech Emily ucieknie jeszcze tak z dyszkę. Ty, ty, ty. Dobra. No dobra, no tutaj zaczynają się kurwa właśnie. Dobra, nie jest źle. Myślałem, że to droższe będzie. A bo to Battlescar, to chuj. Oj, kurwa. Różnica parę groszy. Naklejki jebane. <clears throat> Kurwa. No pula jest ostra tutaj, nie? A różnica parę groszy, nie? Dobra. Żeby to się kurwa tylko nie zjebało. Ja pierdolę. W ostatniej skrzynce? Czy ty chcesz mi kurwa powiedzieć, że wygrałem? 194 zł. Można? Można, kurwa. Człowieku. Dobra. To, że wygraliśmy? Czy jakieś kurwa giveawaya zrobimy? Albo nie. Zostawimy 200 i w następnym odcinku pierdolniemy giveawaya. Co wy na to?
No, tak zrobimy. Myślę, że to będzie zajebisty pomysł. Także dzisiaj wychodzimy z budżetem, no razy dwa dajmy. Jest razy dwa. Albo chuj, żeby było pełne razy dwa. Zrobimy to. Sprzedajmy te śmieci. Ładna bitwa, kurwa, to była siekiera. Takie bitwy to ja bym cały czas chciał wygrywać. 6, tak do 15 zł. Dobra, starczy, starczy. Miejemy sobie jeszcze te żetony. Opsa 17, 14. Myk, myk, pyk, pyk, pyk. Dobra, starczy. Czterech zwykła. Majorka. Ładnie dało, kurwa, fajnie. O kurwa. Tutaj samu się wpierdzielił. Pierwszy strzał. No i samu. Kurwa, kto inny? Proszę państwa. No uciekł tym diglem trochę. No dobra, no chyba przejebaliśmy to.
Talk to me. Speak in waves.
No. Czy no jest szansa, wiadomo. Ale nie, jakbyśmy Ozyrysa zajebali, to spoko, nie? 77, kurwa no. Ja bym zrobił do tych dwóch stówek. Dobra, pokaż. Tu, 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 tu. 2,18, 2,18, 20 zł. Ostatnia. Żeby profit był chociaż tylko. Dobra, to wypierdolimy, bo ona jest bezsensowna. No i dobra, trzech i zwykła. <clears throat> Znowu. Pierwszy strzał. No kurwa. Chujowy. <laughs> 80 groszy. Okej, kurwa, ale ten niepotrzebnie to trafił. Ten niepotrzebnie. Ale jest dobrze, jesteśmy blisko. 51 zł 60. No tutaj na niego chyba. Kurwa, no, dawaj. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Poczekaj. No nie, no, kurwa. Dobra, bo to przepalimy. Starczy. <laughs> Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw łapę i pamiętaj, 18+. Bo inaczej to nie ma co tamto. Trzymajcie się, na razie, yo.